Wypadek. 21 piątek. Rok się zaczął nieszczęśliwie. Właśnie powtarzałem ojcu słowa nauczyciela, idąc do szkoły dziś rano, kiedyśmy zobaczyli w ulicy tłum ludzi, którzy się cisnęli do drzwi naszej sekcji. Więc ojciec zaraz rzekł: wypadek jakiś, źle się rok zaczyna. Przepchnęliśmy się z trudem. Wielka sala pełna była rodziców i chłopców, których nauczyciele żadnym sposobem nie mogli w klasach utrzymać. A wszyscy zwróceni byli do kancelarii dyrektora i słychać było głosy: biedny chłopiec, biedny Robetti. A ponad głowami, w głębi zapchanej ludźmi sali, widać było kask gwardzisty i łysą czaszkę dyrektora. Potem przyszedł pan w cylindrze, a ludzie mówili: doktor, doktor. Mój ojciec zapytał jednego z nauczycieli, co się stało. Koło przeszło chłopcu przez nogę, odpowiedział nauczyciel. Nogę ma złamaną, rzekł inny.
Una disgrazia, 21 venerdì. L'anno è cominciato con una disgrazia. Andando a scuola questa mattina, io ripetevo a mio padre quelle parole del maestro, quando vedemmo la strada piena di gente che si serrava davanti alla porta della sezione. Mio padre disse subito: una disgrazia, l'anno comincia male. Entrammo a gran fatica. Il grande camerone era affollato di parenti e di ragazzi che i maestri non riuscivano a tirar nelle classi, e tutti erano rivolti verso la stanza del direttore e si udiva dire: povero ragazzo, povero Robetti. Al di sopra delle teste, in fondo alla stanza piena di gente, si vedeva l'elmetto di una guardia civica e la testa calva del direttore. Poi entrò un signore col cappello alto e tutti dissero: è il medico. Mio padre domandò al maestro: cos'è stato? Gli è passata la ruota sul piede, rispose. Gli ha rotto il piede, disse un altro.
Chłopiec jest uczniem z drugiej klasy. Idąc do szkoły i widząc, jak się malec jeden ze wstępnej matce wyrwał i na ulicy padł tuż, tuż przed nadjeżdżającym omnibusem, rzucił się do tego wstępniaka, porwał go z ziemi i na bezpiecznym miejscu postawił. Sam jednak nie zdążył cofnąć wyciągniętej nogi i zgruchotało mu ją koło omnibusa. To syn kapitana artylerii. Kiedy tak ludzie mówili, wpadła do sali jakaś pani, jak szalona rozpychając tłum przed sobą. To była matka Robettiego, po którą posłano. A wtem podbiegła ku niej druga pani i łkając głośno zarzuciła jej ręce na szyję. To była matka ocalonego wstępniaka. Obie wpadły do pokoju dyrektora, skąd dał się słyszeć rozpaczliwy okrzyk.
O mój Julek, o dziecko moje!
Era un ragazzo della seconda che, venendo a scuola per via Torregrossa e vedendo un bimbo della prima inferiore sfuggito alla madre cadere in mezzo alla strada a pochi passi da un omnibus che gli veniva addosso, era corso arditamente, l'aveva afferrato e messo in salvo, ma non essendo stato lesto a ritirare il piede, la ruota dell'omnibus gli era passata su. È figliuolo di un capitano d'artiglieria. Mentre ci raccontavano questo, una signora entrò nel camerone come una pazza, rompendo la folla. Era la madre di Robetti, che aveva mandato a chiamare. Un'altra signora le corse incontro e le gettò le braccia al collo singhiozzando. Era la madre del bambino salvato. Tutte e due si slanciarono nella stanza, si udì un grido disperato. Oh Giulio mio, bambino mio!
Tymczasem zatrzymał się przed drzwiami szkoły zamknięty powóz, a po chwili ukazał się dyrektor, niosąc na ręku biednego chłopca, który miał głowę zwieszoną przez ramię, twarz zupełnie białą i zamknięte oczy. Natychmiast uciszyli się wszyscy, słychać było tylko głośne łkania matki. Wtedy dyrektor zatrzymał się na chwilę, pobladł i uniósł chłopca w obu rękach, aby go pokazać tłumowi. O, wtedy wszyscy nauczyciele, nauczycielki, rodzice, dzieci, wszyscy razem zaszemrali wzruszonym głosem. Dzielny Robetti, dzielny, biedny chłopczyna. I posyłali mu pocałunki od ust, a ci, co byli bliżej, całowali jego zwieszone bezwładnie ręce. Ale on otworzył oczy i rzekł: a mój tornister? A matka ocalonego malca pokazała mu tornister i rzekła: niosę ci go, aniele drogi, niosę. I poszli. Matka Robettiego miała twarz obu rękami zakrytą. Poszli, ułożyli chłopca w powozie, powóz ruszył. A my weszliśmy do szkoły w milczeniu.
In quel momento si fermò una carrozza davanti alla porta e poco dopo comparve il direttore col ragazzo in braccio, che appoggiava il capo sulla sua spalla col viso bianco e gli occhi chiusi. Tutti stettero zitti, si sentivano i singhiozzi della madre. Il direttore si arrestò un momento, pallido, e sollevò un poco il ragazzo con tutte e due le braccia per mostrarlo alla gente. E allora maestri e maestre, parenti, ragazzi mormorarono tutti insieme: bravo Robetti, bravo povero bambino, e gli mandavano dei baci. Le maestre e i ragazzi che gli erano intorno gli baciarono le mani e le braccia. Egli aperse gli occhi e disse: la mia cartella. La madre del piccino salvato gliela mostrò piangendo e gli disse: te la porto io, caro angelo, te la porto io. E intanto sorreggeva la madre del ferito, che si copriva il viso con le mani. Uscirono, adagiarono il ragazzo nella carrozza e la carrozza partì. E allora rientrammo tutti nella scuola, in silenzio.